Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, ja jestem THC, a to pierwszy odcinek z The Way Out ze Skitanem.
I don't know. Haven't really thought about it.
Szybka informacja na początek, pierwszy odcinek będzie u mnie, drugi u Skitana i będziemy się tak zmieniać.
You haven't thought about it?
Link do kanału Skitana macie w opisie, więc zapraszam wbijać.
Overthinking things and being smart, Leo.
Are you implying that I'm not smart?
Your words, not mine.
Ciekawe, kto będzie którym.
Hey, I might not be smart in your book, but I do get shit done.
Wiesz co, kurwa, czemu zaczynamy w jakimś helikopterze?
Nie wiem.
Jakby zaczynamy w środku fabuły chyba.
Can't argue with that.
A, ty, to którym chcesz być?
O! Szczerze? Nie wiem.
Dobra, ja będę tym.
Przestępstwo. Skazany na 14 lat. Oszustwa, malwersacja, morderstwo.
Odsiedział pół roku z 8 lat. Przestępstwo, napad z bronią w ręku, napaść, rabunek.
Czekaj. Pochodzenie. Po ukończeniu studiów w Wydziale Finansów, szkolnej sympatii rozpoczął pracę w bankowości.
Kurwa, co ty żeś takiego? Oszustwo.
Oszustwa i morderstwa.
Morderstwo, o kurwa.
A, widzisz, kurwa.
Dobra, biorę tego. Come on, come on, bro, come on.
Włączyłeś nagrywanie?
Tak.
Dobra już. Czy ja włączyłem teraz pytanie?
<laughs>
Teraz sprawdzę.
Ja to tak szczerze powiedziawszy powinno randomowo wybierać.
No, to myślałem, że tak jest.
O.
Czy ja włączyłem nagrywanie? Włączyłem, dobra. Prison.
Prison Area. Twórca gry Joseph Fares jakiś.
Ale autobus.
O.
I się rozpierdala.
Czarny autobus. No dobra, na pewno jesteśmy w nim w środku.
Nie, na pewno nie. To jest...
Nie, to właśnie my nim uciekamy.
Właśnie, to my kierujemy.
Idziemy, kurwa, odwiedzić starych znajomych.
Dobra. <laughs> Ale więzienie jebitne.
No. Gates open. No siema, siema, siema. Dawaj tutaj.
O, tutaj, tutaj, dobra. Kurwa, własnego szofera mamy.
No, to już wiesz. Widać, że jesteśmy ważni.
O, to ja.
<laughs>
Kurwa, ale przystojniak.
O, to ja.
<laughs> A ty widzisz mnie, czy masz jakąś inną kamerę?
Nie, ja mam ciebie.
A, no, to zajebiście.
1, 6, 3, 5.
A to my razem nie jechaliśmy?
Nie wiem, to ja już chyba w więzieniu jestem.
A, to ja dopiero przyjeżdżam do ciebie. A no chyba tak było właśnie coś.
Idę, nie wiem. Może się z kimś napierdala.
O, tu chyba stoisz gdzieś na tym boisku.
No.
O, widzę cię chyba. Ta? O, jest, stajesz, stajesz.
O, no, jestem.
No to ty.
To ja!
To ty.
Patrz, kurwa, widzisz? Widzisz te plecy?
O kurwa.
Ale lagi.
Wow.
Kurde, ale dziwnie!
Ale dziwnie się gra i zaraz... Ty weź zobacz, czy ja tam będę.
Gdzie? Ale no.
Weź, na dole gdzieś powinienem być.
Biegnę, biegnę. Poczekaj, poczekaj, stój, stój.
Ja nie mogę... A kamera tak się obraca, ja. Nie tu.
Ej, poczekaj.
Gdzie ty jesteś? Z drugiej strony jesteś.
Ej, jesteś!
O, czekaj, ja ci widzę. O, widzę cię, wow.
<laughs>
Ty kurwa.
Gdzie ty? A tu! <laughs> No siema, siema.
Siema, kurwa.
<laughs>
Ja, jak się patrzy.
Dobra, zapierdalaj, kurwa, przed siebie.
O. Idę, kurwa, stąd.
O ja jebie.
Ale dziwne uczucie, kurwa.
No.
Dobra, wszedłem gdzieś w tym jakimś budynku.
Dobra, wychodzę stąd.
Ale zajebiście, bo ja widzę, co ty robisz. O, siema, mordo.
No ja widzę też, co ty robisz.
Hey, are you okay?
Ale goście się u mnie napierdalają.
What do you want?
Ja gadam z jakimś tym typem. Jak się wybrać opcję?
Nie wiem, chyba wsad.
Trzymaj się. A nie, muszę tak, dobra. Trzymaj się.
Stay strong. You think I'm weak? You think I'm a pussy, huh? Well, you're wrong if you do, because I fuck people up.
No zaraz się napierdalał, kurwa.
I fuck them up real good.
Ja pierdolę.
Got that?
Jasne.
Yeah, I'm sure you do. Good luck.
Kurwa, zaraz się napierdalać będę z kimś. Ja pierdolę.
A wiesz, że zaraz będą cię kurwa myć takim wielkim szlaufem?
Oh my God, man.
Zajebiście.
Shit, dude. That fight out there, it was brutal.
Really, really bad. I don't know.
I could hear bones crack.
I can't survive in here. I don't belong in here, man.
Prison life, man.
I guess you're right, but people fight in here every damn day. It's way too crazy in this joint.
What is it you know about this place?
It's bad news, man. Bad fucking news.
Really?
Ej, ktoś dzwoni domofonem, ZW.
Sleep, eat, fight.
Kurwa, kurier niespodziewanie przyszedł.
O, jesteś, dobra.
Co się stało?
Nic, siedziałem sobie, kurwa, na ławce cały czas.
A. <laughs> Okej. Dobra, witam po cięciu. Jak zwykle skitana mama wbiła do pokoju.
A spierdalaj.
<laughs>
Dobra. Gdzie ja jestem?
Ej, będę tutaj na górze chyba.
To jest pierdol... Gdzie ty jesteś? Gdzie jest tutaj nie widać nic.
No to jak dalej przejdziesz, jak kurwa.
Hey, what's up with you?
Tu co gadamy?
Hej, coś z tobą.
Having the best day of my life, man. I'm telling you, best day ever.
Mhm.
Musisz ten...
Why's that?
O.
And my parole got denied.
Nie będę tu chyba. No, widzę cię.
Sucks to be you.
<laughs> Siema.
Makes my day look great.
<laughs>
<laughs> Siema.
Man, thanks for your support, asshole.
Anytime.
<laughs> Szkoda, że makieta to się nie da pokazać. Tak dla beki.
Arms up, stand still.
Rozbierz się. O kurde!
No, zaraz będą cię szlaufy myli.
Ale będzie gołe dupsko. O, się nie mogę doczekać. Rozbieraj się tutaj, kociaku.
Nie pokazali.
No to pokażą zaraz.
Tak?
Hey, guard.
Ty już wiesz?
No. Halo?
Sure, take all the time you need.
Ale dupa.
No. Ej, co jest? Gdzie ja mam iść? Halo? Mogę się...
Ty siura widziałem małego.
Tak?
Tak.
No. Chujowo. <laughs>
Ja pierdzielę, ile my myją.
Isn't this enough?
Nie wiem, czego oni chcą mnie umyć.
No bo kurwa śmierdzisz. Ej, kurwa!
Ale siur, widzisz tego jeziora?
<laughs> Ja pierdolę.
You two, break it up, now.
Ale to będzie trzeba blurować.
No.
Harvey sends his regards. Fuck you and him.
To chyba dało się w ustawieniach wyłączyć. Ej, dlaczego masz kurwa więcej ekranu?
No.
Podoba mi się to.
No bo gdzie <laughs> patrz się siur.
Ojej.
Bo ja mam ważniejsze teraz rolę.
O kurwa!
O!
Siema chłopaki. O, przyszedł kurwa dyrektor cukrowni.
My name is Williams, and this is my prison. Any questions?
Ty, a jak... A.
Yeah. When are we allowed visitors in here?
Nigdy. O, będzie trzepanko.
Przyjebią mu.
Any other questions? Good. Welcome to your new home. We're done here.
You heard the man. Move out. We don't have all day. Go, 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 go!
Go, go, go! Kurwa, zapierdalaj do celi.
<laughs> Idę. Ale dupa.
Ej, a dupę też będzie trzeba blurować?
No właśnie nie wiem. Nie no, dupę to chyba nie.
What's up with you?
Ty co?
Meditation, man. What the hell is that? It'll set you free.
O, widzę, dobrze się widzi na tych schodkach. O, jestem, jestem, jestem.
The only thing that will set me free is walking out the front door. It'll free your mind. You better stop taking those drugs.
Let's go. Get in your cell. Get dressed.
Tylko kurwa uważaj, żeby ci mydło nie upadło.
Ubieraj się. No, się schylam. Właśnie, bo ty będziesz mnie widzieć teraz.
Let's go.
Ej, bo my to pierwszy
Inside.
A nie.
Hey, relax.
raz się spotykamy chyba.
Close up 49.
I said do it.
No jednak nie.
Go. Hey, take it easy, man.
Mamy cele obok siebie chyba.
What's wrong with you?
A, no.
Took you long enough.
Close up cell 48.
Zajebiście, kurwa, zajebiście. Kurwa.
Podoba mi się już ta gra.
Tylko się nie masturbuj po nocach.
<laughs>
Hey, Leo.
What?
Someone wants to talk to you.
Yeah? Who?
I don't know, man. It's over there. That's all I know.
Żeby to był ja?
Nie wiem. Chyba tak. Gdzie ty kurwa jesteś?
O, siedzę. Nie wiem. Nie, ja jestem...
Znajdź punkt interakcji. Prawy przycisk myszy. Gdzie jest ten kurwa punkt interakcji? A, gdzieś tu.
Tam masz tę taką kropeczkę. Nie, to nie ja.
Ale to kurwa jakiś gość.
Dobra, wstaję.
Kurwa ze wszystkich. Kurwa, co on rucha gościa?
The hell are these guys up?
Co? <laughs> A ja może nie mam nic nie mogę robić teraz. Ja muszę sobie po prostu porobić coś.
Whoa, what's going on here?
He's a chiropractor.
O!
He's gonna fix my neck.
Chiropraktyk.
Chiro what?
It fixes people up, snaps things back into
Patrz, ale uciskam.
O kurwa.
place, you know?
Uspokój się.
Dobra, pierdolę, to już się nie chce.
Does it work?
Yeah, man.
Are you sure it isn't just a way for him to get some close physical contact?
What? What?
Well, you know, from where I'm standing, it doesn't look too good. Looks to me like he's trying to snap some other things in place.
<laughs>
Wait, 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 wait. What do you mean, huh?
Co tam się dzieje u ciebie?
What do you mean?
No kurwa.
Never mind, I'll leave you to it.
Mamy tu jakiegoś chirurga, który próbuje nastawiać kark.
All right, thanks.
No wygląda to bardzo inaczej. No dobra.
O, widzę cię.
O, ej, ej, przyjebać mi chcą.
Biją cię.
No właśnie widzę.
Ale zajebiście.
Weź mi pomóż.
There you are.
Nie pierdol się.
It's time to play.
No ty kurwo.
A mogę iść? Czekaj, idę, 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 idę.
No.
What the fuck do you want?
It's not about what I want. It's about what Harvey wants.
Harvey, kto to kurwa Harvey?
That piece of shit better be happy he's on the outside.
He might be on the outside, but he still pays me good, huh?
Jestem, jestem.
No na razie to jesteś i się gapisz <laughs> i nic się nie zmieniło, pomóż!
Fact is, he pays me really good to kill you. And I don't really like you. So it's a win-win situation for me.
Ej, bo on ma kurwa dziurę w zębie.
Yeah.
No.
Ale mi przyjebał.
O. Masz tu problemy już.
No właśnie, kurwa, tylko kurwa
Chyba się nie będę z tobą zadawać, bo to jeszcze też problemy.
Get in there, new fish!
przyjechałeś i...
Hey, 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 what the hell? What are you doing?
Yeah!
Go, Dragomir, kill him!
Huh?
O, ciebie też wepchnęli.
Take him down!
Fucking idiot. Come on, motherfucker!
Tego mnie!
No bo jesteś nowy. Weź im tam najeb. Lewy przycisk myszy, dawaj.
Puu. Pan najbałem.
No.
Puu. Puu. No teraz ty im najeb.
O kurwa, teraz moja kolej. Odpierdol się od mojego, kurwa, przyjaciela.
Ty teraz, dobra, ty teraz klikasz.
No tak, a prawy przycisk. Lewy przycisk. Teraz ty.
Puu. Puu.
Dobrze, dobrze, dawaj, prawy, lewy.
Lewy, lewy. Bu. Nie no.
Dobrze.
Prawy, dobra. Lewy, lewy. Dobra, nawalamy ich.
Lewy. Lewy, lewy, lewy. O ty kurwo, lewy. <laughs> Jak mu kurwa z liścia sprzedał. <laughs> O, prosty, dobrze.
Jaki plaskacz, Boże. Tak.
Prawy.
Teraz ty. Dawaj, o.
Lewy, lewy.
Jakiś dziadek jest.
Jebać, kurwa. Mu też najebiemy.
O. Co to? Wiesz, że to jakiś ninja biegną.
O, kurwa. Żółwie ninja, kurwa.
Czarny ninja biegną.
O, no pa, czarny przybiegł.
O,
Order! Break it up before I put you all in solitary.
Nie, tylko nie karcer. O, pokaż.
You better watch your back.
You, keep moving.
Yeah. Stay the hell away from me, okay?
Ale niemiło.
Pizdę masz pod okiem.
No kurwa.
No dobra.
O, stówka.
Kurwa, czas na kotlety.
Trzeba coś wyjebać.
No, masz tu kurwa i wypierdolaj.
Here you go. Come on, I don't got all day.
Ej, nie tak źle mają tam.
Co?
All right.
Jakieś tościki tutaj?
Yeah.
No.
Next.
Nawet kurwa przyjemnie. Jak się patrzy kurwa na jedzenie.
No, żyć. <laughs>
Siema chłopaki. No dobra.
A coś by tu usiąść sobie gdzieś trzeba.
Kurwa przejść? Fajnie by było.
How about you two lovebirds have a chat somewhere else? I want to eat.
Hey, is someone talking?
No.
O, jabłuszko nawet mam.
I don't hear anyone.
Dobra, napiję się najpierw.
Me neither.
Guys, don't fuck with me when I'm hungry, okay?
Oh, we got a tough guy over here.
Sure looks like it.
All right. So what are you gonna do about it, gringo?
How about this?
Oh, hey, man, all right, shit, man, relax, okay?
Ja też <laughs> jak se piję i wpierdalam kurwa tosty.
Whoa.
O, tam jesteś, widzę cię.
Weź się kurwa podziel.
Nam, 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 nam.
Kurwa, smacznego kurwa. Dawaj to jedzenie.
Napijemy.
Yeah.
To?
What do you think this is? A goddamn restaurant?
Whatever, man.
O ty, pa, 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 pa.
No kurwa, znowu ten. To kurwa kosę ma teraz?
Lay down, it's time to die.
Ej kurwa, weź mi pomóż! Kurwa!
No dawaj, idę, idę, idę.
Ale ci przyjebał.
Łaś, nawalają przez ciebie.
No to gość ma jakiś kurwa do mnie problem, to nie moja wina.
O, tego przyjechał.
No.
O kurwa.
Nie no, gość cały czas szuka problemów i dostaje na pizdę. O kurwa.
Oj, oj. To teraz będzie ciężko.
Co tam kurwa noże robią?
No nie, no ja też.
No a jak? S, cofaj się? No dobra.
Masz, kurwa.
Masz, kurwa.
Ja pierdolę, jeszcze Tacka, tacka, masz, tacko.
Rzucę tobą patelnią. Patelnią!
Nie. Kurwa, to będę jak.
<laughs> Kurwa, patelnią w pysk. Śmietnikiem. A, nie, dobra.
Napierdalam go, ty.
Garnkiem!
Dobra, Nie wiem.
No i co teraz? O kurwa, ty, bo on zaraz mi wbije kosę w żebra.
Ty,
No, ty jest
No gdzie są policjanci, jak są potrzebni?
Ty.
O, co, dobra. Przyszły.
Nie mów tak!
Też tam wali. Co?
No i chyba czeka nas karcer, wiesz?
No i-
O kurwa! Jebany!
Ty! No to chyba już.
No to ten to chyba kurwa cały wyrok spędzi w karceru. Jebany.
Tamten już w ogóle się złapał tego.
Tamten już kurwa załamany, nie? Jebany karcer na mnie czeka. Tak wiesz, myśli.
On się poddał od razu.
Izolatka, zwał jak zwał.
O.
O, szpital.
Mm.
<laughs> A, kurwa. Też mam kurwa strzykawkę.
Don't you have worse things to worry about in here?
Just be careful.
O. Ciekawe, jak to mnie bada.
Na pewno pan doktor.
You'll be all right. Just lay down and rest for a while.
Yeah, thanks.
Kurwa, w tym więzieniu mają lepiej niż w Polsce.
Ja pierdolę.
Służba zdrowia, jedzenie.
No kurwa. Kurwa noże, bijatyki.
No to
Śrubokręt. O kurwa, idę się zdrzemnąć chyba.
Hey.
A, ty tam leżysz.
Hey.
A, ja tutaj.
Półprzytomny, kurwa.
Thanks.
Don't mention it.
O, masz też pizdę.
mean it, man.
What's your beef with that guy anyway?
Let's just say it's a long story. But don't worry about him. He's out of the picture now. Could you do me a favor?
Like what?
There's something I need.
What's that exactly?
Nothing, man. It's simple. I just need you to watch my back while I get it, that's all.
Sorry, not interested.
You know what? Fuck it. I'll do it myself.
Jebana ciota.
Wait, wait, wait.
What?
You can't just walk out of here.
Of course I can.
We're gonna both end up in the hole.
Well, I don't have a choice.
All right, all right. I'll help you. Just don't get caught.
Kurwa.
Okay. <clears throat> Keep your eyes sharp.
Yeah.
No ale dużo, kurwa, widzisz z tej pozycji?
<laughs> No zobacz, chuj widzę. Ty.
Dobra.
Okay, I'll distract the nurse.
Wstań.
Just watch out for her.
Ej, zajebiste to jest, kuźwa. Chodź tutaj, kurwa. <laughs> Idź, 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 idź.
Ej, kurwa, gdzie ja mam iść?
<laughs> Połóż, połóż, połóż.
Dobra. <laughs>
Ona przyjdzie do mnie i ty idź.
Słodki sen, słodkich snów, coś tam, coś tam.
No idź, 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 idź.
Dobra.
What can I do for you?
Kurwa. Też żółwie ninja.
I got a sore throat.
O.
Can I have some water, please?
I need to wait for that guard to
Sure.
Ej, kurwa, bo tu ochroniarz jest, co ja mam
move.
Thanks.
z nim zrobić, kurwa?
Czekaj, wody mi leje, nie wiem.
All right.
Weź, kurwa, coś z nim zrób.
Ale co mam z nim zrobić?
No nie wiem. O, dobra, poszedł.
O, idzie, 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 idzie.
Idzie, idzie, idzie. No.
Ja tu zatrzymam, spróbuję zatrzymać jakoś.
Here you go.
I hope I'm not bothering you.
Of course not.
O, kurwa!
It's my job.
No. Dobra, dał radę.
Jest tutaj jeden jeszcze, tu jest.
Ej, dobra, kurwa.
So, how did you end up working in a prison?
Shit, Vincent needs to do something about that guard.
I've lived nearby my whole life, so it just kind of made sense.
Ej, dobra, będziesz musiał coś z tym strażnikiem zrobić. O.
Czekaj, oj, rzuciłem.
You look a bit pale. Is something wrong?
Ty, ja rzuciłem szklankę?
No, nothing's wrong. I'm fine.
Nie wiem, coś ty kurwa zrobił.
Cześć, o, puka, puka, puka. Dawaj, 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 dawaj.
Look what you made me do.
<laughs> Dobra. Zajebałem ten śrubokręt. I pod stół.
<laughs> Ale to piękne.
Stain is never gonna come out.
Dobra, idź póki się patrzy jeszcze tam.
No idę, idę. No to chyba będzie musiał coś tu zrobić.
Gonna need soap.
Poszedł sobie.
Better head to the bathroom.
No. Kurwa.
Dobra, do łazienki.
Jebani mu gole.
Teraz czekaj. Muszę jakoś odwrócić też uwagę.
Spoko, dam radę.
Nie, że bo idzie, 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 idzie.
Anything else?
No kurwa, weź coś wymyśl.
Co jeszcze?
Boli mnie, boli mnie.
Boli mnie. Boli mnie.
I have this terrible pain. I need something for it.
What type of pain?
No, kładź się, kładź się, kładź się.
<laughs>
Głowa mnie boli. <laughs> O, pięknie.
Yeah,
Albo wiesz, już nic nie boli.
No, a tam kurwa.
Minęło.
To już teraz ją jebać tam. Niech se stoi. Dobra, mamy śrubok. O chuj, no i co teraz?
O, to też trzeba coś będzie wykombinować.
No. Co to pilnik jest, a nie śrubokręt.
Co tu?
Hey, what are you up to?
Nothing.
Let's move.
Yeah, sure.
Kurwa, powiedział i kurwa nie sprawdził. Zajebisty ochroniarz.
Nie no, muszę powiedzieć, że przez okno chcesz wyskoczyć. O. Ile już w ogóle mam nagrania?
25 minut.
O kurde.
To kończymy chyba, co? Pierwszy odcinek.
No powoli, czekaj, teraz.
To się taka cenka skończy.
No.
So, what's your plan?
Excuse me?
I know what you're up to.
I don't know what you're talking about.
Come on now.
Ja tak, no.
Look, I appreciate what you did back there, but you need to back off.
Hey.
What?
I'm sure you have good reasons to bust out of here, but I need to get out of here too.
Yeah? Not my problem.
Just offering my help here.
Hey, you know what? I don't need your help. I can handle myself.
Yeah? Like you did in the infirmary back there?
I halo?
You trying to be funny?
Halo?
No, I'm not. Listen,
Halo?
Co tam?
Co się stało?
I'm pretty much in on this.
Musiałem na chwilę pójść.
Co?
Just trying to make you understand that you could really use my help.
Co się stało?
Nie, moja postać nie chce przyjąć twojej pomocy.
Like I said, I can handle myself.
A.
What about Harvey then?
Co się stało? Co do Harvey?
Nie wiem.
The fuck do you know about Harvey? Who you been talking to?
The walls are thin in here.
Am I supposed to believe that?
Let's just say that you and me have something in common. We both want him dead.
You don't know shit about me, man.
Jebany Harvey.
Maybe not. But Harvey killed someone very close to me. With or without you, I'm going after him. But I'm pretty damn sure our chances would be a lot better if we worked together. And you know that.
No i spierdoliłem.
I poszedł sobie i chuj.
<clears throat>
Kurwa, na obiad muszę iść. Szybko kończę cutscenkę.
Gdzie musisz iść?
Na obiad.
Jak na obiad?
No obiadek mam.
To już kończymy?
No potem możemy jeszcze zagrać.
Ja pierdolę.
No co obiad muszę zjeść?
No ja pierdzielę, ja już tak wkręcony byłem ucieczką, a ty takie rzeczy teraz robisz. Kurwa, ile jeszcze tej cutscenki?
Pierdolę. To jest więcej cutscenek niż gry.
Ta.
Yeah?
It's my plan, and I decide what goes down. You got that?
Sure. Whatever you say.
I mean it, man. You fuck this up, I'll kill you myself.
Yeah, I get it. So what's your plan?
You'll know soon enough.
Świetnie.
Hey, cut. A way out.
A way out.
A to prowadzenie było.
No. No fajnie to nawet wygląda.
Wow. No.
Kurwa, znowu w helikopterze.
Pierdolę.
Hey, Leo.
<laughs> Bo ci jeszcze obiad wystygnie.
You didn't really have an escape plan, did you?
What are you talking about? Of course I did.
You had an idea, I'll give you that.
A to my wspominamy na razie.
No.
I got you out, didn't I?
What do you mean you got me out? We got out together.
Yeah, sure. But if it wasn't for me, you'd still be in there.
Don't forget I saved your ass. Twice.
I don't know about that saving my ass part, but I'll give you this. You did help out. A little bit. Vincent, a little bit.
Right.
Znowu cutscenka.
Ja kurwa chyba idę po popcorn w takim bądź razie.
Fred, got a minute?
O, i gadam z Fredem.
Nie no, teraz z Fredem musisz pogadać.
<laughs> Siema kurwa Fred.
What's up, Leo?
Jak to kurwa dzień mija?
I need to get up on that roof. Can you make it happen?
It's gonna cost you.
You know I'm good for it. Just get me up there.
Hey, Fred.
What's up?
All good. What do you want?
Got a couple of workers here. Need to change the scenery.
Sorry. We're full.
Sure, we could figure something out, right?
Guess we could use a few extra hands around here.
Jezu. Ty, ale fajna byłaby taka gra właśnie o życiu w więzieniu.
No.
Tutaj jakieś przekręty, tutaj ten.
Mycie mopem.
Leo, hurry up. We don't have all day.
<laughs>
And we're waiting right here.
Hey, see up there?
Yeah.
We need to get up there somehow.
All right.
No to dobra.
Dobra, w końcu.
Weź się pożegnaj z mopem w ręce.
No. Mogę wziąć mop?
No tu masz.
O.
Bierz mop.
Ah, shit.
Świetnie.
No to by było właśnie tyle w dzisiejszym odcinku.
Tak.
Złam.
Mam nadzieję, że wam się...
O kurwa, czekaj, złamałem mopa.
Ah, God damn it.
Na chuj ty łamiesz łopa?
<laughs>
Mopa.
No to by było na tyle w dzisiejszym odcinku.
I keep forgetting about this shit.
No.
I widzimy się niedługo w kolejnych.
No, tak.
Siemka.
Siema.